Dzień dobry. Jest niedziela, 1 czerwiec 2025 roku. Wow, popadało, wszystko tak bujnęło ostro. Normalnie. Ale ten zapach jest super. Wszystko normalnie bujnęło. Tak, w końcu w domu. Jest godzina gdzieś 4:20. Ludzie śpią, a ja zamiast spać wybrałem się w moje jedyne i ulubione miejsce. Ale zarosło, ale rosa paruje, masakra. Jechałem tutaj, to widziałem, jak oławka paruje. No cóż, lato zbliża się wielkimi krokami. Za chwilę zrobi się gorąco. Wczoraj lekka burza przeszła. Pogrzmiało, trochę popadało i tyle, ale tak jak widać, wszystko odżyło, wszystko odrosło, bujnie, wszystko rośnie. Ale ta mgła <clears throat> z rosy naprawdę robi klimat. Mam nadzieję, że to widać na kamerze. Nawet żabki się obudziły, albo ja je obudziłem. <laughs> Tak, wariat ze mnie, zamiast spać to ja. Ale dla takich poranków ja żyję. Ja lubię takie poranki. No jak na tą godzinę to jest w miarę ciepło. Zawsze jak przebywałem tutaj, to wychodziłem sobie właśnie z budynku mojego domu i napawałem się klimatem tego miejsca. No dopóki będę mógł, no to będę tu przyjeżdżał. No bo czemu nie? Jest naprawdę tutaj super. Nic tylko rozbić namiot, zrobić sobie biwak, posiedzieć, jakieś piwko, winko i jest fajnie, i jest miło, nie? Tak, dzisiaj dzień wyborów. Nie chcę gadać o polityce, mnie tam już mało co obchodzi polityka, ale No, dzisiaj ludź wybiera sobie nowego prezenta. Druga tura wyborów. Ja wiem, kto wygra. Tak jak mówiłem wcześniej, żeby tylko wstydu nie było. Bo to nieważne, który z nich wygra. Ważne, żeby właśnie nie było wstydu na arenie międzynarodowej. Ptaszki śpiewają, super klimat, naprawdę. Chyba kupię sobie namiot i tutaj się gdzieś rozbiję. Ha! Zapomniałem, że nie mogę. Mam swoje obowiązki, niestety. A takie rozbicie się z namiotem, no to trzeba by było na parę dni. Przecież nie będę się rozbijał na jedną noc. Ale tak jak mówię, zawsze lubiłem tutaj o poranku wychodzić przed budynek mojego nieistniejącego już domu i napawać się tym klimatem, tym zapachem, tą ciszą wzmąconą jedynie przez śpiew ptaków. <clears throat> Wracając do tematu wielkiej polityki, no to tak jak mówię, to jest tak jak wybór pomiędzy dżumą a cholerą, bo żaden z nich nie nadaje się na prezydenta, na prezenta, jak to mój brat mówi. I trzeba wybrać mniejsze zło. Ja nigdy na wyborach nie byłem i tą tradycję podtrzymam. <clears throat> Żaden kandydat mnie nie przekonuje i żaden z nich się nie nadaje. Ostatnio oglądałem wystąpienie jednego z kandydatów i ten kandydat, Tuskowski, powiem, miał jakieś dziwne, duże oczy. Aż mnie to zdziwiło. Miał takie duże oczy, jak żaba. Prawdopodobnie był pod wpływem jakichś środków. Ale to tylko moje skromne zdanie. No cóż, wszystko bujnęło trawą, wszystko bujnęło drzewa i zrobiła się naprawdę istna kraina kleszcza.
A ja sobie tak tylko przyjechałem, bo wstaję rano, mam swoje obowiązki, wiadomo. I zaraz muszę wracać, bo obowiązki wzywają. Wiem, że się powtarzam, wiem, że ciągle mówię to samo, ale istna kraina kleszcza. Tam bym nie wszedł. Tam to ja bym nie wszedł. Uhuhu. Teraz miałbym chyba z 10-20 kleszczy. Zwłaszcza teraz, jak jest mokro. Kleszcze lubią właśnie takie mokre, zacienione miejsca. Wiem, że się powtarzam znowu na tych kleszczach, ale naprawdę to jest istne kurestwo. Nie ma większego kurestwa niż te kleszcze. Ostatnio oglądałem materiał właśnie o kleszczach. Gościu z kanału Brave Wilderness, coś takiego, opowiadał o kleszczach. Ale to, co my mamy, to jest pikuś w porównaniu z tym, jakie kleszcze są na przykład w Australii. W Australii jest taki gatunek kleszcza, który, i nie żartuję ani nie ściemniam, paraliżuje swoją ofiarę. Więc jeśli na przykład usiadłby na kocie, psie, na człowieku zresztą też. O, pan ślimak. <laughs> Pan ślimak sobie tupta. No i ten kleszcz paraliżuje swoje ofiary. Nie wiem, czy potrafi sparaliżować człowieka, ale psa, kota z pewnością tak. I to jest naprawdę, kurde, ciekawe, że takie małe gówno, taki, kurde, insekt ma taką zdolność, że może sparaliżować swoją ofiarę. Ale ciekawe, czy potrafi człowieka sparaliżować. Coś mi mówi, że tak. No, zaczęły komary się pojawiać, przepraszam, komarzyce. Hej, będzie tego, będzie. Też kurestwo. Chociaż moja mama mówi, że nie będzie gorące lato. No jakie by nie było, to kleszczy i komarów będzie dużo. Ta mgła z parującej rosy naprawdę daje klimat. Aj, trzeba zawijać. Ciekaw jestem, który wygra. Szczerze mówiąc. Pizda czy gangus? Gangus czy pizda? Osobiście uważam, że chyba lepiej, aby nowym prezentem został typ z jajami niż kłamca oszust, marionetka Tuskowa.
<clears throat> No ale to nie ode mnie zależy, jak wybiorą. A, ten zapach. A, coś cudownego. No na razie nie robią tego domu dziecka. I bardzo dobrze, bo dzięki temu będę mógł tutaj sobie jeszcze przyjeżdżać i oby jak najdłużej nie zabierali się za budowę tego domu dziecka. A naprawdę klimat tego miejsca to jest coś, coś wspaniałego. Istna kraina kleszcza. Okej. Spadalski. Pozdrawiam gorąco i serdecznie z mojego ulubionego terenu. Sayonara.